Szanowni Państwo, nazywam się Grzegorz Kozłowski, reprezentuję firmę Cador. Parę słów, no, trochę marketingowych odnośnie samego, samej spółki. Od piętnastu lat, można powiedzieć od siedemnastu lat jesteśmy na rynku w szeroko teraz powtarzanych frazach Industry cztery zero czy Przemysłu cztery zero, a mianowicie zajmujemy się doradztwem i dostarczaniem rozwiązań, które pozwalają w odpowiedni sposób stworzyć wirtualnego bliźniaka i za pomocą danych cyfrowych, które już mamy wprowadzone, optymalizować pewne rozwiązania, czy też kształtu, czy geometrii. A z racji na dzisiejsze spotkanie tutaj w ramach członków, którego jesteśmy w gronie od niedawna, bo od paru miesięcy, chciałem parę słów powiedzieć odnośnie samego portfolio, czy też na czym się tak jakby znamy i chcielibyśmy zaprosić do współpracy, ponieważ siedemnaście lat temu, jak zaczynaliśmy współpracę, zajmowaliśmy się głównie narzędziami do wspomagania procesu projektowania, do wytwarzania, czyli programowania maszyn numerycznych w zakresie C A M A. Natomiast od wielu lat również próbujemy promować rozwiązania wirtualnych symulacji, które optymalizują zarówno koszt po stronie wprowadzenia nowego wyrobu na rynek, jak również dają możliwości optymalizacji wagi, wprowadzanie nowych rozwiązań, na przykład materiałów kompozytowych. Portfolio jest dość szerokie, dedykowane albo dopasowywane do potrzeb naszych partnerów biznesowych. Dzisiaj chcielibyśmy troszeczkę więcej powiedzieć o możliwości powiązania modelu, czy też geometrii kadowskiej z wykorzystaniem narzędzi, które już są i pozwalają na technologiczne zamodelowanie materiału kompozytowego, a ze względu na fakt, że mamy narzędzia mesowe, które pozwalają nam sprawdzić, czy nasza konstrukcja, nasz model jest optymalny i wytrzyma obciążenia, taka pętla zwrotna pozwala nam na tworzenie jeszcze szybciej lekkich kompozytów, lekkich materiałów. I tym się, tym się głównie zajmujemy. Ogólnie jesteśmy otwarci na różne rozwiązania w zakresie czy chmury, czy dostępu do różnych platform programowania, do różnych języków programowania. Nasi partnerzy to właśnie Polski Klaster Technologii Kompozytowych, firma Siemens, firma Bosmat, która tutaj już była prezentowana pod kątem możliwości Prowadzenia badań i rozwoju produktu. Natomiast jesteśmy również członkiem Bałtyckiego Specjalnego Klastra Kosmicznego i Morskiego, bo też technologia, którą oferujemy, nadaje się jak najbardziej do, do projektowania jachtów, elementów zastępowanych w zakresie czy lotnictwa, czy też standardowego użytku, na przykład poprzez obciążenie ram rowerów. Docelowo plan, który gdzieś tam cały czas nam przyświeca, to jest objęcie przedsiębiorstwa danymi cyfrowymi, które będą mogły wymieniać dane między sobą. Przemysł cztery zero każdy zna. Natomiast o co dokładnie chodzi w tym przemyśle cztery zero? Mamy różne systemy, które ze sobą w tym momencie nie do końca rozma- rozmawiają albo wymieniają dane, a my jesteśmy w stanie zintegrować te dane, wykorzystać ponownie bez konieczności ręcznego ich wpisywania bądź też wykorzystywania. Stąd obszary, które obejmujemy od finansów poprzez zakupy, części planowania, raporty, logistyka, badania i rozwój, zasoby ludzkie, część związana z maintenance'em, serwisem, część pod kątem prawnym, użytkownicy i taki, taką, taki ekosystem Państwu też oferujemy do współpracy. I teraz z mojej strony to jest tyle. Ja zaproszę Michała Marcinowskiego z firmy Siemens, który pokaże nam na podstawie kilku slajdów i kilku filmików, w jaki sposób te dane możemy bardzo fajnie dalej obrabiać, wykorzystywać i tworzyć jeszcze bardziej efektywne modele. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry. Halo, halo. Halo. Halo, halo, dzień dobry. Halo, halo, dzień dobry. Halo. Halo.
Ponieważ Michał się jeszcze ustawia, to ja, to ja w takim razie dopowiem jeszcze jedno zdanie bardzo ważne, co powiedział Andrzej. Bardzo mi się spodobała ta inicjatywa związana z utworzeniem laboratorium cyfrowego, czy też możliwości dostępu do technologii dla Was, jako użytkowników, członków klastra, bo uważam, że takie laboratorium po pierwsze da nam większe przeświadczenie, że narzędzia cyfrowe są dostępne dla Was i będą dostępne dla Was. Po drugie, będziecie mogli się dalej rozwijać, rozwijać swoje produkty i też przygotowywać osoby do pracy w nowych, pod kątem nowych wyzwań, jako takie centrum szkoleniowo-obliczeniowe. Także dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dobrze, dzień dobry Państwu, ja nazywam się Michał Marcinowski, pracuję w firmie Siemens i zajmuję się rozwojem rynku analiz i symulacji. Ogólnie rzecz ujmując, do tych e, danych, które podał mój kolega Grzegorz, e, chciałbym dodać pewną taką perspektywę software'ową. Otóż, jeśli spojrzymy na wyzwania rynku kompozytów w dniu dzisiejszym, widzimy, że jest on dosyć mocno silosowany, to znaczy duża ilość narzędzi, duża ilość pomysłów na to, jak realizować tego rodzaju konstrukcje, powodują, że pracujemy w takich silosach informacyjnych. Oczywiście generuje to dodatkowe konieczności związane z tym, że musimy migrować dane, przenosić konstrukcje z jednego oprogramowania do drugiego, w kolejnym oprogramowaniu na przykład projektować technologię, przygotować złożenie, zarządzać całością produkcji. To wszystko, jeżeli się odbywa w różnych software'ach, powoduje konkretne problemy. Dlatego też jako praktyk rynku przemysłowego, zastanawiając się nad tym, jak możemy tutaj pomóc, stwierdziliśmy, że wejdziemy na rynek nie tylko z pewnymi koncepcjami pozwalającymi wprowadzić software, a przez to i produkt na rynek, ale również będziemy mieli pomysł, w jaki sposób tak naprawdę udźwignąć cały proces związany z konstrukcjami kompozytowymi. W związku z tym wyszliśmy z założenia, że jeżeli potrzebujemy jakiegoś oprogramowania, które będzie pozwalało nam tworzyć geometrię, zaproponujemy nasze rozwiązania kadowskie w postaci N X-a i Solid Edge'a. Jeżeli do tego będziemy musieli tak naprawdę zasymulować, przeanalizować, zwalidować naszą konstrukcję kompozytową, zarówno na etapie projektowania, jak i na etapie wytwarzania, zaproponujemy do tego nasz doskonale zintegrowany z N X-em system liczący metodą elementów skończonych, czyli SimCenter trzy D. W kolejnym kroku, jeżeli się okaże, że tak naprawdę nasza konstrukcja wymaga optymalizacji, zaproponujemy również nasze rozwiązanie, które się nazywa SimCenter X i służy do tego, żeby znaleźć optymalny sposób zaprojektowania czy też wykonania technologii dla naszego, dla naszej części kompozytowej. W momencie, kiedy będziemy musieli na przykład zaprojektować sposób składania części kompozytowych, możemy wykorzystać też rozwiązanie z naszej stajni, które się nazywa SynchroFit. Jeżeli z kolei będziemy tak naprawdę chcieli zaprojektować całą technologię wykonania naszej części, czy ogólnie naszych złożeń, możemy wtedy wykorzystać FiberSima, czyli specjalnie dedykowane oprogramowanie, które, żeby było śmieszniej, bardzo dobrze integruje się właśnie z N X-em i SimCenterem trzy D.
Jeżeli pójdziemy dalej, będziemy chcieli zaplanować sposób wytworzenia części. Oferujemy również bardzo dobrze zintegrowane rozwiązanie w postaci Teamcenter Manufacturing. A jeżeli będziemy chcieli postawić kropkę nad i, zastosować system P L M-owy, który tak naprawdę da nam kontrolę nad całym cyklem życia produktu, no to możemy zastosować nasze rozwiązanie, które nazywa się Teamcenter. Ogólnie, biorąc pod uwagę jakby te wszystkie możliwości, skupimy się tutaj praktycznie na współpracy trzech głównych graczy w tym zakresie. Biorąc pod uwagę wyzwania rynku, stwierdziliśmy, że w tych trzech obszarach możemy zrobić największy postęp i tak naprawdę najbardziej przyspieszyć, zoptymalizować bądź skrócić, mm, proces związany z projektowaniem części kompozytowych. Po pierwsze, przepraszam, po pierwsze, odpowiedni system kadowski. Ten system kadowski przekłada dane do systemu, który pozwala zaprojektować odpowiedni sposób wykonania części kompozytowej. W naszym przypadku jest to FiberSim. W każdym kroku jakby tego procesu mamy sytuację tego rodzaju, że możemy to przeanalizować, zasymulować metodą elementów skończonych na podstawie sprawdzonego kodu oraz, na co ważne, również na podstawie sprawdzonej, doskonale sprawdzonej biblioteki materiałów kompozytowych. W przypadku takiego klasycznego, powiedzmy cyfrowego bliźniaka, o którym w tej chwili bardzo dużo się słyszy ze względu na przemysł cztery zero, wygląda to w naszym jakby połączeniu kroków w ten sposób, że rozpoczynamy naszą konstrukcję oczywiście od tego, że wykonujemy coś w kadzie, następnie w procesie wykorzystujemy FiberSim po to, żeby przygotować technologię wykonania. W następnym kroku za pomocą danych z FiberSima zarządzanych przez Teamcenter, w Teamcenter trzy D możemy wykonać obliczenia, a więc analizę, symulację i walidację konstrukcji. Przechodząc dalej, również dzięki FiberSimowi możemy wykonać dokumentację technologiczną, zautomatyzować proces generowania wykrojów oraz tak naprawdę zakończyć to konkretną, e, dokumentacją obsługową naszej konstrukcji. Jak to wygląda w praktyce? Zacznijmy od takiego krótkiego filmiku. Momencik. W którym widzimy interfejs użytkownika systemu kadowskiego.
Wiadomo, że w tego rodzaju konstrukcjach, jak są na przykład konstrukcje skorup kompozytowych dla jachtów, ważne jest to, żeby szybko reagować na to, co się dzieje na rynku i generalnie na wyzwania. W związku z tym łatwość zmiany konstrukcji ma tutaj dosyć duże znaczenie. Przekrojowe szkice, czy też ogólnie rzecz ujmując technologia synchroniczna dają możliwość bardzo szybkiego opracowania kształtu części, którą opieramy o powierzchnie swobodne. Co więcej, Co więcej, przez cały czas mamy dostęp do tych parametrów, możemy nimi regulować tak naprawdę kształt całości naszej skorupy, całości naszego elementu. Oczywiście, jeżeli pojawiają się dodatkowe jeszcze wyzwania związane z tym, żeby w N X-ie na przykład zaprojektować odpowiedni sposób usztywnienia dna, nie ma najmniejszego problemu z tego względu, że tak naprawdę jesteśmy w stanie przygotować tego rodzaju usztywnienie, no i za pomocą odpowiednich narzędzi umiejscowić je w odpowiednim miejscu kadłuba, zaprojektować pod kątem późniejszego wykonania na zasadzie kompozytu. Kolejny przykład to jest przykład, kiedy już działamy z technologią kompozytową na takiej zasadzie, że projektujemy wykonanie, czy też projektujemy, jakby to powiedzieć, technologię wykonania kompozytowego. Co jest znamienne na tym, na tej ilustracji, to to, że znowu pracujemy w tym samym interfejsie użytkownika. Odpalamy sobie narzędzie, które się nazywa FiberSim. W tym narzędziu na podstawie wygenerowanych powierzchni generujemy tak naprawdę obszary bądź warstwy, które będziemy chcieli sobie obsługiwać. Do tych warstw jesteśmy w stanie za pomocą odpowiedniej biblioteki materiałowej przypisać odpowiednie wartości materiałowe, które będą znane na kolejnym kroku, czyli w kroku tak naprawdę obliczeń związanych z metodą elementów skończonych. Tutaj przypisujemy atrybuty, określamy kolejność wykonania, projektujemy płaski rozkrój, ale również wszelkiego rodzaju technologiczne podcięcia i sprawdzamy, czy kolejne warstwy, czy też ogólnie rzecz ujmując obszary naszej konstrukcji będą tak naprawdę do siebie pasowały. Końcowym krokiem oczywiście jest wygenerowanie płaskiego rozkroju, który opisany odpowiednimi współrzędnymi w postaci odpowiedniej dokumentacji płaskiej będzie tak naprawdę podstawą naszej dokumentacji wykonawczej takiej konstrukcji. Tak, tutaj pojawia się standardowy raport z informacjami na temat tego, w jaki sposób byśmy chcieli to wykonać. No i oczywiście możemy ten raport sobie jeszcze wzbogacić o fragment dokumentacji płaskiej.
Z pełnym opisem i odniesieniem również do tego, w którym miejscu konstrukcji jesteśmy. Jeżeli chodzi o same obliczenia, tutaj również możemy zaproponować rozwiązanie, które pokazuje następująca ilustracja. Proszę zwrócić uwagę, że rzeczy, które zrobiliśmy po stronie FiberSima, pozostają przez cały czas w modelu. W związku z tym to, co widzimy tutaj, no to widzimy rozwarstwianie się naszej struktury kompozytowej w wyniku różnego rodzaju obciążeń zewnętrznych. A więc jeżeli już przygotowaliśmy swego rodzaju warstwy, czy też obszary, które są na etapie FiberSima, bardzo prosto możemy wykorzystać podczas obliczeń i tak naprawdę zbadać mechanikę pękania naszej konstrukcji bez konieczności wprowadzenia pewnego rodzaju uproszczeń, które po prostu znamy dotychczasowo z metody elementów skończonych opartej o zagadnienia, które są związane przede wszystkim z konstrukcjami metalowymi. Kolejnym takim przykładem, już ostatnim w tej mojej prezentacji, jest sytuacja następująca. Otóż narzędziami metody elementów skończonych nie tylko możemy kontrolować bądź walidować, czy też symulować zachowanie samej konstrukcji kompozytowej, ale również technologię jej wykonania. W związku z tym mamy tutaj przykład obliczeń, które dotyczą sprężynowania w momencie, kiedy tak naprawdę w końcowej fazie wykonywania konstrukcji kompozytowej jest ona wygrzewana w piecu. Tutaj z kolei liczymy, w jaki sposób będzie sprężynowała, liczymy, jaki jest rozkład temperaturowy i czy przypadkiem różnica współczynników cieplnych pomiędzy narzędziem a, samą, a samymi warstwami tak naprawdę nie będzie wprowadzała nam dodatkowych problemów związanych z wykonaniem samej części. Reasumując, jeżeli chodzi o narzędzia obliczeniowe, niekoniecznie musimy patrzeć na nie przez pryzmat tylko tego, że projektujemy bądź sprawdzamy wytrzymałość jakiejś części. Oczywiście jest to zaszyte jakby w D N A tego programu, z tej prostej przyczyny, że pamiętamy o różnego rodzaju naprężeniach, przemieszczeniach, czy ogólnie rzecz ujmując, chociażby w częstotliwościach drgań własnych. Z drugiej strony wszystko to, co jest związane z nieliniowością, a więc obliczenie tak naprawdę nieliniowych odkształceń, mechaniki pękania czy sposobu rozwarstwiania. Do tego jeszcze postępujące, postępujące zniszczenie naszej konstrukcji, które jak wiadomo jest całkowicie inaczej, ma całkowitą inne, inną charakterystykę niż konstrukcji metalowych. No i na sam koniec oczywiście ten obszar, w którym również jesteśmy w stanie zasymulować, czy ogólnie rzecz ujmując przeanalizować wszystko to, co jest związane z procesem wykonania e, tak naprawdę naszej konstrukcji. Na sam koniec trzy przykłady wykorzystania naszych rozwiązań po stronie stricte jakby rozwiązań kompozytowych. Pierwsza firma Baj Aerospace, która tak naprawdę Praktycznie bazując na naszych produktach, rozwinęła konstrukcję w stu procent, latającą, która jest w stu procentach wykonana z kompozytów, przy założeniach, że tak naprawdę będzie jakby zeroemisyjna, jeżeli chodzi o C O dwa. Innym przykładem to jest zespół fabryczny Toyoty wyścigowy, który dzięki zastosowaniu naszych narzędzi spowodował skrócenie czasu procesu rozwoju konstrukcji o czterdzieści pięć procent. Kolejny przykład, typowy również jakby z punktu widzenia zastosowań materiałów kompozytowych, czyli ogólnie rzecz ujmując jednostki pływające, jachty, te, te, motorówki, tego typu rozwiązania. Okazuje się, że zastosowanie na szeroką, stanie, na szeroką sta-, skalę odpowiednio zoptymalizowanych konstrukcji kompozytowych spowodowało, y, jakby zoptymalizowanie zużycia paliwa aż o trzydzieści procent, czyli generalnie zmniejszyło. Y, Kończąc moje wystąpienie, chciałbym zwrócić Państwa, chciałbym zwrócić Państwa uwagę na to, że tak naprawdę w zależności od potrzeb jesteśmy w stanie na każdym kroku tak naprawdę naszej podróży z konstrukcją kompozytową zaproponować jakieś rozwiązanie, które Państwa naprawdę będzie interesowało i będzie wspomagało. Proszę zwrócić uwagę, że zarówno chodzi tutaj o, e, proces R and D, jak i również o kwestie, które są powiązane bardziej z technologią, czy ogólnie rzecz ujmując zaplanowaniem produkcji tego rodzaju rozwiązań i części. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za uwagę.